Siemaneczko moje crazy świrki.
Żeby mnie nie wywaliło.
I tak, jesteśmy dzisiaj znowu w Unboxing Simulator. E, tym razem jestem też na Discordzie z Pokegutkiem i jestem z Patrykiem, który jest niemową i kaleką, bo nie umie mikrofonu odmutować. E, niestety tylko pisze sobie i udaje, że jest mądry, bo umie pisać. <laughs> E, no i co? I dzisiaj mamy kolejny update, Ninja Update i co? Będziemy sobie tutaj właśnie e, testować to, także zapraszam do oglądania. Oczywiście łapeczka w górę i konkurs dla subskrybentów też będzie, ale łapeczka w górę musi zostać, zostać zostawiona i subskrypcja na kanale. A my lecimy otwierać krainę.
Zombie Apocalypse.
Dobra, kraina kosztuje sto czterdzieści, nie, sorry, czternaście O C. czternaście O C to nie jest aż tak dużo, bo mam sto osiemnaście, to już sobie już kupiliśmy tą krainkę. Na nowej krainie mamy bronię, to co wam mówiłem. Eee, pięćdziesiąt pięć. O, możemy sobie kupić za pięćdziesiąt pięć O C. Nieźle. Eee, generalnie, otóż N O. Uuu, ale fajne są te bronie. Kozak, kozak, kozak te bronie. Chyba znowu pójdzie A F K na unboxingu, <laughs> jednak w skrzynkach. Ale to potem, zanim to zrobimy, musimy najpierw... Czekajcie, Patryk, ty masz nową broń już? Jakąś?
Ja mam też, du- bo grałem sobie.
Patryk też ma ten miecz. Wziął ten miecz, no ja nie wiem.
A ja mam drugi.
Generalnie pamiętajcie o tym, że im więcej damage'u macie, to macie generalnie opcję większego zarabiania. No dobra, jak oni już kupili, to ja też sobie kupiłem. E, zostało mi sześćdziesiąt trzy O C. My możemy w tej chwili sprawdzić jedynie skrzynkę, ile ja dostaję z jednej skrzynki, jeśli chodzi o um, e, skrzynkę, co respi się co piętnaście minut, bo godzinną już odebrałem i to jest cały problem. Ale zanim to jeszcze będziemy robić, e, sobie tutaj potwieramy boksy. W tej chwili mam sześćset sześćdziesiąt pięć S P, Patryk już ma nowe chaty, ma dwie legendy z tego co wiem i ma czterdzieści dziewięć S P. E, Mops ma trzydzieści cztery, Mops to jest Pokegutek akurat na Discordzie, chyba tak dobrze kojarzę.
Witam, tak, witam, tak, tak, dobrze.
E, my sobie tutaj, żeby zanim zacznę to wszystko kurde dropić, to sobie tutaj włączę dwie potki e, na laki i na e, damage, bo nie wiem jak to będzie szło z tymi, ale nie powinno być tak tragicznie. O, już epic jakiś dropnął, taki to rerka. Nieźle, nieźle, myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że, myślałem, że znowu zaczną utrudniać trochę tą grę, ale ta gra jest tak easy ostatnio. E, fajne te rerki, ale kraina jest różowa, więc będę musiał znowu się zaraz przebrać. Oczywiście w jedną z koszulek, która jest u mnie w sklepie dostępna na grupie. Możecie sobie tam wbić, może wam się coś spodoba, sobie kupicie.
Eee, enchant i enchant jest razy tysiąc z tego, co mówi.
Tak. Nawet w opisie y, tego unboxingu.
O, mamy enchant razy tysiąc, czyli już kon konkret. W tej chwili jak będziemy levelować sobie, level, <laughs> sobie levelował pety, e, to będzie kozak szło. Myślę, że spoko. Można tutaj ładnie teraz dropić.
O, Epic.
Już epic? Ale nie, no epiki to słabo, jakby legenda poleciała to. I epiki też lecą. Nie jest taka jakaś tam...
Ale epiki są lepsze od, god od godli na konkursy, nie?
Na pewno, bo one są wyższe levelem. Przecież tutaj będzie, tam było dwa i pół, to tu będzie z pięć tysięcy pewnie.
Wiem.
Znając życie.
Re Rery są minimalnie słabsze.
Zaraz zobaczę, zaraz zobaczę, na razie dropię. Nie chcę specjalnie patrzeć, kolejna rerka dropła. Jakaś żółta e, opaska, bandana, rerka, włosy, Son Goku, <laughs> bym powiedział.
<laughs>
Między innymi questy jeszcze mam jakieś damage i odblokowanie, dobra, to sobie odbierzemy. Ja jedno szczęście, zanim zredukowali to ostatnim update'em te questy, e, zdążyłem sobie nazbierać, jak widzicie mam dziewięćset dwanaście bilionów e, gemów, więc e, jeśli chodzi o pety, to mogę otwierać, otwierać i otwierać, i otwierać, i otwierać. Także w kółko, i w kółko, i w kółko. O, to jest fajny ten epic. Spoko jest. E, czyli tutaj będzie pasowało albo żółte koszulka, albo różowe, żeby pod skrzynki, nie wiem, jeszcze pomyślę. E, zaraz sobie po prostu zobaczymy, co ubierzemy, jak to będzie wyglądało i co by do tego pasowało, ale na pewno się zaraz przebierzemy. Jeśli chodzi o resztę, jeśli chodzi o kolejną krainę, to niestety trzeba otworzyć aż trzysta czterysta tysięcy boksów. Tak, w tej chwili to będzie szybko w miarę szło, bo ludzie będą dropili. E, nie stali przy petach, jeśli chodzi o level bonus, tylko będą tutaj dropili e, lepsze chaty, lepsze e, rzeczy, żeby jak najwięcej damage'a mieć, żeby jak najwięcej za chesty dzienne, za chesty godzinowe i piętnastominutowe otwierać. E, jeśli chodzi o konkurs dla subskrybentów, piszcie hashtag ninja, hashtag ninja to co się wam wyświetla na e, ekranie, do wygrania oczywiście jakiś tam pet, bądź też e, dodanie do znajomych na miesiąc. E, możecie to wygrać, także proponuję wziąć udział. Pamiętajcie, że jeszcze musicie, warunkiem koniecznym jest follow na Twitterze. E, tam będą wyświetlone niedługo wszystkie, wszystkie z poprzednich odcinków, więc i z tego też się niedługo też pewnie pojawi. E, warto wziąć udział, generalnie jeszcze możecie to zrobić, bo ja będę losował, myślę, że jutro albo pojutrze te wszystkie konkursy rozlosowywał i tam umieszczał wyniki z każdego konkursu, więc tych znajomych będę miał dodanych przynajmniej z piętnastu, z tego co w tej chwili wiem, bo tyle konkursów było. E, około, mówię około, bo to nie jest dokładna ilość, tam może być mniej albo więcej, nie pamiętam dokładnie. Ale na pewno to wszystko zweryfikuję, w tej chwili tylko chcę zapełnić ekwipunek bardzo szybko, żeby to e, móc ubrać sobie nowe rzeczy. Pamiętajcie, im wyższy, le im wyższy le level e, czapek, tym lepiej dla was. Więcej kasy zarabiacie z boksów, czyli szybciej zarobicie sobie na nowe bronie. Tylko czy te nowe bronie są potrzebne? No nie wiem, ocencie sami, ze względu na to, że w tej chwili ja z najsłabszą bronią z tej krainy, z czapkami z poprzedniej, sobie na lajcie, na naprawdę na lajcie. O, Godly! Aj, mam Godly, Dark Age Master, Dark, Dark Age Master poleciał, no.
Serio? Godly? To nieźle.
Ale kozak jest, ko kozak.
Grat. Grat.
Ha, pierwszy raz Patryk jest lepszy od ciebie. Ha, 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 ha. I co, i co, i co, sucker. On to dzisiaj będzie cały dzień maniaczył na pewno w unboxie, żeby mi tylko dropnąć Godly.
Ja też. Ja też.
<laughs> No, generalnie nie wiem, czemu tak wyszło, że unboxing stał się ostatnio bardzo popularną grą na moim kanale, ale to może dlatego, że jest naprawdę fajną grą, którą mi się fajnie gra. E, oprócz tego jeszcze czekam na jedną rzecz, żeby móc nagrać dla was inną grę, w której trochę dźwięku będzie z gry, bo tam akurat może być. E, no nie mogę wam wszystkiego powiedzieć, bo to jest niespodzianka, dowiecie się, o co chodzi później, ale muszę najpierw tą jedną rzecz. O, legenda poleciała. Opaska taka czerwona, fajnie. E, z tym poczekamy, ale będziemy też nagrywać generalnie symulator ulańca. Jeśli nie wiecie, co to jest symulator ulańca, dla tych, co byli wczoraj na live'ie, to wiedzą, ale to może dzisiaj też będę nagrywał.
O nie.
Ja mam generalnie teraz długi weekend, więc ten długi weekend będę starał się jak najwięcej odcinków nagrać dla was. Może to nie będzie wtedy w kolejności puszczane, ale będzie to rozłożone na przyszły tydzień, żeby były też te odcinki w przyszłym tygodniu dla was. Może nie będzie się to pokrywało z update'ami i tak dalej, no ale musicie mi wybaczyć, ja też muszę jakoś żyć, jakoś funkcjonować. Pamiętajcie, że ja mam też dzieci, rodzinę, pracę. Muszę to wszystko tutaj pogodzić. To nie jest tak, że ja mogę sobie poświęcić ile czasu chcę. Na YouTube'a siedzę tylko i nagrywam, streamuję i tak dalej. To nie tak wygląda. YouTube jest tylko dodatkiem jakimś tam bardzo małym, gdzieś tam jakieś... A czasami z tych live'ów wychodzi na jakieś dodatkowe rzeczy, typu te lampy, które zostaną zamówione w przyszłym tygodniu, bo dopiero teraz odblokowali te pieniądze, żebym mógł je wydać. No, tak to wygląda, no musicie to zrozumieć, to nie jest takie kolorowe. Generalnie są youtuberzy, są owszem youtuberzy, którzy siedzą non stop. Ja też tak siedziałem, miałem dłuższy urlop, znaczy dłuższy urlop, <laughs> dłuższe chorobowe, <laughs> bo tam zmieniałem pracę, siedziałem sobie na chorobowym. To mogę sobie na to pozwolić. Teraz mogę wziąć coś takiego, zrobić, że po prostu w wolnym czasie e, i robię wam streamy wieczorami, nagrywam te odcinki, musicie to też tak do tego podejść, to nie jest tak kolorowo. E, pamiętajcie o wzięciu udziału w konkursie, tą łapeczkę w górę zostawcie dla zasięgu, komentarze też się przyda, możecie oprócz tego napisać mi w komentarzu, e, na jakiej krainie już jesteście, bo jeśli jesteście tutaj, gdzie ja, to fajnie, że jesteście na bieżąco, jeśli jesteście gdzieś z tyłu, to napiszcie, e, co was powstrzymuje, z czym macie problem, może jakiś e, pomoc się przyda, E, może jakaś rada, coś takiego. Generalnie w każdym odcinku staram się wam powiedzieć, jak zrobić, żeby być jak najlepszym. No jak widzicie, ja nie mam petów z najlepszych krain, ale staram się, żeby to były pety godly, bo pety godly wylewelowane do tego samego poziomu, co pety, które dropią z najlepszej krainy, e, są lepsze, także ja wolę sobie levelować pety z godly z mniejszych krain. Tak jak ja tutaj tego króla mam, to jest chyba z drugiej krainy. Patryk, nie, nie pucuj się. Sorry, bo ja tu odpowiadam też na jego komentarze, bo on tu, e, jak widzicie na czacie, jest aż żółto od jego e, pisania bzdur.
<laughs>
<laughs> Ja już chyba będę miał full ekwipunek, coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że będę miał full ekwipunek. Zaraz.
Raz, najlepsze to, że ta ninja, yy, ten taki ninja, te jakby Goku miał, nie? To ja mam je ogólnie na swoim skinie, ogólnie za dwieście robuxów.
No. O, dobra, mam full. Dobra, jestem full. E, dropłem damage zadałem, dobra, to mamy. I teraz sprawdzamy, jakie levelowo lecą tutaj czapki. Generalnie z poprzedniej krainy, jak wiecie, były to dwa tysiące siedemset, tak dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt mi dropiło. W tej chwili jest to pięć tysięcy trzysta czterdzieści, czyli dwukrotność. E, mój damage w tej chwili to jest e, na podwojonym trzynaście przecinek trzy S P.
trzynaście S P.
Dobra, zobaczymy na podwojonym. E, unekwipuję wszystkie prze-, przedmioty z poprzedniej krainy sobie i zobaczymy, jaki będziemy mieli teraz damage. No generalnie jak to wszystko zdejmę, będę miał zero, ale jak założę sobie z nowej krainy, to będzie ciekawiej. A no, zero damage'a. <laughs> Mimo że mam miecz ubrany. Dobra, ubieramy pie-, najpierw Godly. Godly już dało jeden przecinek siedem S P. Legenda. E, no i lecimy epikami. Najlepiej epikami. Ja bym chciał sobie tutaj tego Son Goku ubrać. To, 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 to i to. I w tej chwili już mam pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem, nie, pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć S P. pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć S P. E, jestem lepszy od Patryka, także jest super. Podoba mi się to. E, generalnie, żeby wam pokazać, jak wygląda ta, ten przedmiot Godly, ściągnę sobie ten Son Goku, te włosy. No, powiem wam, tutaj do tego fiolet albo fiolet albo róż by fajnie wyglądał. Także widzimy się za chwilkę, jak ja zmienię skina. Zmienię sobie koszuleczkę. Dobra, jestem już po zmianie skina, jak widzicie trochę bardziej mi to pasuje, chociaż mogłoby być też niebieskie ciemne. No ale tej koszulki jeszcze nie nosiłem, także myślę, że będzie fajnie mi to chwilę pasować, chwilę ją ponoszę. W tej chwili idziemy sobie zenchantować to, co wydropiliśmy. Wydropiliśmy, jak wiecie, jak ja wszystkie przedmioty, które dropię, e, wrzucam sobie w mojego Dominusa, tam gdzieś, e, którego dropłem, miałem drugiego, ale wczoraj przypadkowo go e, skasowałem, więc się nie będę tam przejmował bardzo. Epiki, rerki, wszystkie sobie zaznaczymy, żeby nie musieć klikać na wszystko pojedynczo. Dawaj, ready. All luck. Gdzie chyba mam?
Czemu takie lagi? W końcu razy tysiąc, nie?
No.
Ale zwiecha. Nie wiem, czy wy to widzicie, wy to chyba widzicie, ja nie mogę nic zrobić. <laughs> Dobra. Zobaczymy się, jak się zaraz odwiesi. <laughs> O, odwiesiło się, dobra, nie muszę robić cięcia, dobra, super. E, do tego sobie założymy te legendy z poprzedniej krainy. Ja pierdzielę! Tu się coś zwaliło.
Teraz u mnie.
Nie, nie, wiesz co się stało?
Co? Co?
A nie, ale, ale mi podwoiło, ale teraz to jest kozak. Aż ma teraz mój e, mityk praktycznie dwukrotnie tyle levela ma. Dobry ten enchant. Z samej ciekawości chyba pójdę, zrobię małe cięcie i pójdę sobie po, podropić pety i zobaczymy, jak mi pety <laughs> będą levelować tu na tym enchancie. Także myślę, że to jest dobry pomysł, zrobię to zaraz. E, lecę już tutaj do petów, będę sobie teraz je dropił, wydropię sobie cały ekwipunek petów i zobaczymy się za dosłownie parę minut. E, wy, dla was to będzie ułamek sekundy, bo ja po prostu zrobię cięcie, żeby nie przedłużać tego materiału. A zobaczymy po prostu, jak to pójdzie levelowo i jak to będzie fajnie wyglądało, także... Dobra, mordeczki, ja nadrobiłem w tej chwili jakieś osiemdziesiąt siedem petów, z tego co widzę, mam, przypuszczam, że nic ciekawego nie dropnęło, bo nie, nie przynajmniej nie zauważyłem. E, nie, oczywiście same legendy, ale z tego co tu już e, Pokegutek mówił, to masakrycznie level bonus mu rośnie. E, słuchajcie, ja mam czterdzieści tysięcy przecinek cztery level bonusa, więc zobaczymy sobie na, na powiedzmy sobie tym piracie, co ma dwa i pół tysiąca u mnie. Eee, z automatu zaznaczyło mi wszystko, ale on od razu skoczył na jedenaście tysięcy level. O Jezu. Czekajcie, nie, wyłączę sobie filtry, sam sobie będę zaznaczał, bo ja lubię mieć e, równowagę między petami. E, wejdę sobie w pety jeszcze raz. Teraz muszę enchant włączyć. Enchant. Pet, enchant. I teraz zobaczcie, jeden pet. O Jezu, patrzcie jaki przeskok. Wrzuciłem osiem legend i ten pet, co miał połowę tego, to ma już <laughs> eee, ma od razu level pięć tysięcy, no masakra, powiem wam. Eee, takie enchantowanie to ja mogę e, się pobawić. Miałem czterdzieści tysięcy level bonusa, teraz będę miał e, dużo, dużo więcej. Masakra, powiem wam, to jest jakaś masakra to, co tutaj zrobili w tej chwili. E, tym enchantem to będzie tak szło, tak przedmioty będą levelowane, tak pety będą wylewelowane, że levele bonusy będą e, kosmiczne, bo to już w tej chwili e, widzę, jak ja to tutaj robię sobie z tymi zwykłymi. E, tutaj pewnie z dwa będę musiał rzucić, nie, jednego wystarczyło. Generalnie już w tej chwili jak tego wyleweluję, to będę miał wszystkie pety na pięć tysięcy levelu.
Eee, I spójrzcie, mój level bonus już sześćdziesiąt tysięcy, a jeszcze mogę sobie enchantować. Teraz tego babla sobie zenchantuję na maksa, zobaczymy, który mu wskoczy. sześć. Myślę siedem tysięcy spokojnie. No to do siedmiu tysięcy, dobra, siedem tysięcy zrobiłem mu. Eee, damy tego pirata teraz na siedem tysięcy, zobaczymy. I ile z jednego takiego dropienia ja byłem w stanie wylewelować sobie pety. Przecież to jest kozak. Masakra, masakra, wam powiem. W tej chwili mój level bonus wynosi sześćdziesiąt pięć tysięcy. Czyli dwadzieścia pięć tysięcy sobie podniosłem jednym dropieniem. E, przy enchancie razy tysiąc, no to jest potęga. E, jeszcze szybko pobiegniemy sobie zobaczyć, ile mogę zarobić teraz na otwieraniu skrzynek. E, mam siedemdziesiąt dwa przecinek cztery O C. Ej, to ja za-, musiałem zarobić dziesięć O C gdzieś na tych otwieraniu boksów, więc teraz w tej chwili zarobienie pieniędzy nie jest takie trudne. E, pamiętajcie o tym, żeby odbierać regularnie te boksy, wtedy możecie sobie łatwo kupić jedną z najlepszych broni albo najlepszą broń akurat. Ja wcześniej miałem najlepszą bardzo długi czas. E, teraz będę znowu dropił pieniądze, żeby, by muszę pilnować tego, żeby sobie uzbierać, no tutaj znowu na najlepszą. Gemy akurat odbiorę sobie, ale to tylko po drodze. E, jak widzicie, gemów przy otwieraniu praktycznie mi w ogóle nie ubyło. E, tutaj ta się nie zrespiła, to tam mniejsza o to, ale najważniejsza jest ta, bo to, to tyle samo dostaję coinów z tamtej, co z tej. Mam siedemdziesiąt dwa przecinek cztery O C i, e, dwadzieścia dwa O C dostałem. No to powiem wam kozak. W tej chwili ja mogę zbierać sobie na te najlepsze bronie i to nie będzie jakiś wielki problem. Jeszcze w międzyczasie mogę otwierać boksy i jeszcze lepszym się stać. W tej chwili ja mówię, jak dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć przecinek, w sumie dwadzieścia sześć S P mam. E, mogę tak śmiało powiedzieć, dwadzieścia sześć S P damage'a. To jest damage nie z tej ziemi. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, no i wziąć udział w konkursie. Jeśli nie widzieliście, e, hasła, to znaczy, że przesz-, przeskakiwaliście filmik, musicie zobaczyć sobie jeszcze raz albo jeszcze raz spróbować to wyłapać. E, polecam wam generalnie granie w unboxinga, gra fajna on, do odrelaksowania się. Jest jeszcze inna gra, która była też, e, tego samego typu, e, Ninja Simulator się nazywa. E, jest taka sama jak ta gra, tylko że z rebirthami. E, możecie tam sobie pograć w międzyczasie, na przykład jak tu się nic nie dzieje ciekawego, jak już macie wydropione to, co chcieliście, możecie tak jak ja na przykład tam grać. Są też inne gry na Robloxie, które ja będę akurat teraz w wolnej chwili na pewno wam nagrywał, e, które wam polecam, między innymi symulator Ulańca, który polecam dla Nigru. Ona lubi takie symulatory <laughs> jak w realu. <laughs> E, chłopaki tutaj widzę będą się dropiły i to poważnie dropiły, póki nie dropią przynajmniej jednego godli, a może i mityka. E, ja będę starał się dzisiaj może też trochę więcej w tą grę grać, jeszcze muszę pamiętać o tym, o, legenda poleciała, pamiętać o tym, że muszę jeszcze dzisiaj live'a odpalić, e, na którego was oczywiście zapraszam, e, jak na Discorda, także pamiętajcie, wszystkie linki generalnie związane z moim kanałem i do sklepu, w którym znajdują się te piękne koszulki, które ja w tej chwili, e, sobie tak zmieniam co odcinek jak rękawiczki, i do grupki na Robloxie, i do fanpage'ów, i do, e, Discorda, wszędzie was zapraszam, wbijajcie.
Dlaczego?
E, na Discordzie można mnie bardzo często wieczorami w ciągu tygodnia spotkać. Jeśli mam wolne, to jestem praktycznie cały dzień dostępny. E, bawcie się z nami na live'ach, zbierajcie diamenty. E, coś jeszcze chcesz powiedzieć? Czy to wszystko? Okej. Okej.
Polecam.
No, słyszeliście.
To jest naprawdę.
Polecam. E, je.
Jak kupicie jego koszulkę za trzysta robuxów, to do, z, zaprosi was do znajomych y, lub spo, i sponsora na swoim Discordzie.
No, to też jest opcja, bo są opcje, żeby dostać się do moich znajomych różne. Też można za diamenty, które zbieracie w czasie live'a. Możecie e, do moich znajomych dostać się za koło fortuny, możecie się dostać za koszulki e, dla sponsorów. E, no różne opcje, różne opcje są. Generalnie zwycięzcy karaoke na moim Discordzie też się tam dostają e, do moich znajomych, więc polecam. E, bawcie się z nami. Administracja aktywna. Ja jestem CrazyTuras. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!
Pa.